Znajdujemy się w nowosolskim szpitalu, gdzie na co dzień posługuje ksiądz Tomasz Duszczak, który jest tutaj kapelanem, a także diecezjalnym kapelanem chorych i służby zdrowia. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Chciałbym zacząć od źródeł, może nie kapłańskich, ale posługi chorym. Pamięta ksiądz swoją pierwszą posługę dla chorych, która gdzieś tam mocno utkwiła w głowie?
Oczywiście, że tak. Ona się realizowała po pierwszym roku formacji w seminarium, kiedy zostałem posłany przez władze seminarium do hospicjum w Gorzowie. Pamiętałem, z jakim lękiem jechałem, bo przestrzeń osób chorych, umierających, co się wiązało też z tamtym miejscem, było dla mnie jakimś takim ogromnym wyzwaniem i napawało mnie lękiem. Pamiętam też, że dużo modliłem się, żeby był to dobry czas, żebym umiał też sprostać zadaniom, żebym nie bał się osób chorych, cierpiących czy umierających. Kiedy pojechałem do hospicjum, mogłem zobaczyć inny dom, nawet nie przestrzeń szpitalną, nie przestrzeń taką, jaką myślimy o hospicjach, tylko dom osób, które przeżywają swoje ostatnie dni, chwile. Ważną postacią wtedy dla mnie była siostra Michaela Rak, która bardzo wprowadzała mnie powoli w przestrzeń osób chorych, nawet tak fizycznie biorąc za rękę i podprowadzając czy do osoby chorej, czy później do umierającej. Po miesiącu stwierdziłem, że to był jeden z piękniejszych czasów w dotychczasowym tamtym moim życiu i stwierdziłem, że w przyszłości chciałbym pracować wśród osób chorych i cierpiących.
Jak wygląda dzień życia kapelana w nowosolskim szpitalu?
Zaczynam zawsze od przestrzeni kaplicy. Każdego dnia, kiedy wchodzę do kaplicy, idąc po Najświętszy Sakrament, staram się zawierzać wszystko to, co będzie miało miejsce w danym dniu. I widzę też owoce tego zawierzenia, dlatego że każdy dzień jest zupełnie inny. Dlatego że można nazwać też szpital jako parafię, w której różnica jest taka, że ci parafianie się co jakiś czas zmieniają. Więc każdego dnia to są nowe osoby, nowe spotkania, nowe historie. I faktycznie czymś najważniejszym jest udzielanie sakramentów, ukazywanie i podprowadzanie do Chrystusa. Ale z moich doświadczeń widzę, że to jest ten etap, że tak powiem, dalszy. Najważniejsza jest obecność, rozmowa, Poświęcenie swojego czasu to jest, myślę, że w pracy kapelana niesamowicie trudne, żeby umieć się zatrzymać przy tych podstawowych nawet czynnościach, jaką jest rozmowa i słuchanie. Nie ma nic trudniejszego od słuchania, natomiast widzę, jak bardzo pacjentom zależy na tym, żeby ktoś ich posłuchał, żeby posłuchał historię ich życia. Oczywiście niejednokrotnie się to kończy podprowadzeniem do przyjęcia sakramentów, ale nie zawsze. Wiele razy są to spotkania, które kończą się błogosławieństwem czy modlitwą i też takim stwierdzeniem ze strony pacjentów, że to nie jest jeszcze ten czas, nie jestem gotowy na to, żeby przyjąć właśnie sakramenty święte.
To są krótkie rozmowy, długie rozmowy, jak to wygląda?
Bardzo różnie. Ja zawsze wchodząc na daną salę szpitalną zaczynam od słów dzień dobry, szczęść Boże, dlatego że zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj są różne osoby i osoby, które mogą być wyznania rzymskokatolickiego i niekoniecznie. Dla niektórych ważną formą powitania będzie właśnie ta, myślę, że też dobra forma, jaką jest dzień dobry, dla innych szczęść Boże. Zawsze zaczynam od pytania, jak mija pobyt w szpitalu? Co się stało, że pan, pani jest akurat na tym oddziale? I od tego tak naprawdę się rozmowa rozpoczyna, że pacjent chce ukazać to, co dla niego w danym momencie jest i bardzo ważne, i bardzo trudne, i podzielić się tym, czego teraz w tym momencie doświadcza. Kolejnym pytaniem, które zawsze zadaję, to czy w czymś mogę pomóc, i różne są odpowiedzi na to pytanie. Zdarza się też, że ktoś mówi, mam daleko rodzinę i czy byłaby możliwość na przykład zakupienia jakichś podstawowych rzeczy typu woda. Więc każde spotkanie jest naprawdę inne i potrzeba tutaj otwartości, słuchania i myślę, że realizacji też tego, czego pragną pacjenci. Myślę, że ta realizacja takich podstawowych rzeczy, ona mocno otwiera przede wszystkim drogę do wzajemnego zaufania. Jak będzie wzajemne zaufanie, jak pacjent zaufa kapelanowi, to myślę, że jest to światło na to, żeby podprowadzić dalej i on będzie jeszcze bardziej otwarty na to, żeby ukazać historię swojego życia, która wtedy naprawdę kończy się spowiedzią świętą.
A zdarzało się tak, że musiał ksiądz kilka razy przychodzić. Pierwsze spotkanie nic nie dawało, kolejne nic, ale za którymś coś zaiskrzyło i zaczęła się rozmowa.
Oczywiście, że tak. Sobie nieustannie to powtarzam, że nie należy rezygnować po pierwszym powiedzianym nie przez pacjenta i wiele razy już tego doświadczałem, że kolejne właśnie spotkanie kończyło się dobrą rozmową, a jeszcze później kolejne spotkania kończyły się udzieleniem sakramentów. I tu mi się naprawdę wiele, wiele takich spotkań przypomina, gdzie początkowe negatywne nastawienie sprawiało, że ten człowiek pod wpływem i bycia w szpitalu, i myślę przemyśleń, i też spotkań otwierał się i przede wszystkim chciał rozmawiać. Myślę, że kiedy już ze strony pacjenta jest otwartość i gotowość na rozmowę, to to już jest dla kapelana ogromny znak, że ta rozmowa poprowadzi dalej, głębiej właśnie w tą najważniejszą przestrzeń, jaką jest ukazanie Chrystusa.
Czyli nie można się zniechęcać w duszpasterstwie chorych.
Dobrze by było, żeby się nie zniechęcać. Oczywiście zniechęcenie przychodzi, dlatego że różne są reakcje też tych pacjentów, o których wspominam podczas pierwszego spotkania. Niejednokrotnie ja usłyszałem wyzwiska, czy jakieś nawet obraźliwe formy pod akurat moim adresem z tego powodu, że jestem księdzem, kapelanem. Ale myślę i w tym momencie mi się bardzo często przypomina też to wołanie Jezusa, żeby modlić się za tych, którzy źle ci życzą. I wychodząc z takiej sali i przechodząc do kolejnej, staram się krótko modlić i zawierzać daną osobę. Bardzo wierzę w moc modlitwy i później widzę też skutki tego, jak te kolejne spotkania po prostu przynoszą dobry owoc.
Zmieniają się czasy, zmieniają się ludzie. Czy ta posługa kapelana na przestrzeni lat, bo ksiądz ma też doświadczenie, mocno się zmieniła? Jak to dzisiaj wygląda?
Będąc w szpitalu w Nowej Soli na przestrzeni 8 lat mogę pokazać już takie trzy etapy. Pierwszy etap, kiedy rozpocząłem pracę w tym szpitalu po świętej pamięci księdzu prałacie Józefie Kocole, był to tak naprawdę tak dobry czas, że samo wejście do sali szpitalnej już wiązało się z tym, że pacjenci byli otwarci na przyjęcie Komunii Świętej i sami o to prosili. Po kilku latach nastąpił czas ogromnej negacji, niechęci ze strony pacjentów.
I tu była chyba taka trudny czas też, myślę, że naszej posługi jako kapelanów i czas też pandemii COVID. Natomiast od wielu miesięcy mogę zobaczyć taki ogromny progres otwarcia na stronę duchową, otwarcia też na sakramenty, jakiegoś takiego innego myślenia, dojrzewania i odchodzenia od stereotypów, od takiego myślenia, że jak ksiądz, to muszę Cię w daną przestrzeń zaszufladkować i nie chcę się z Tobą spotkać. To się naprawdę zmienia i widać ogromną potrzebę ze strony pacjentów na potrzeby duchowe. A to jest też dla nas znak, dla kapelanów, żebyśmy przede wszystkim byli obecni, bo wydaje się, że dzisiaj nie ma ważniejszej przestrzeni w duszpasterstwie od towarzyszenia naszym wiernym braciom, siostrom, jak właśnie w szpitalu, gdzie tak naprawdę rozstrzyga się bardzo często przestrzeń zbawienia człowieka.
No właśnie takich miejsc jak to, Szpital Nowosolski, jest więcej w naszej diecezji. Powiedzmy parę słów, jak to wygląda na skali diecezji, gdzie możemy spotkać kapelanów.
22 placówki medyczne, w każdych z tych przestrzeni szpitalnych, hospicyjnych są kapelani, którzy na co dzień posługują, też w zależności od wielkości danej placówki, bo zupełnie inne są oczekiwania wobec kapelana w takim szpitalu, można powiedzieć dużym jak Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski, Nowa Sól, to są trzy największe szpitale, czy Żary i Żagań, aniżeli w takich małych, liczących 100 czy 120 łóżek. Oczywiście wszędzie potrzeba tej obecności kapelana i tej bliskości, która daje i bezpieczeństwo, i podprowadza właśnie do tego, co jest istotne.
W posłudze chorym ważny jest ksiądz, ale też ważni są świeccy. Ich też nie brakuje przy łóżkach chorych. To są lekarze, pielęgniarki, cały personel medyczny. Przed nami wręczenie nagrody Lubuski Samarytanin. To właśnie ta nagroda jest docenieniem tych ludzi, którzy są obecni przy chorych. Nie tylko podają im leki, ale też dają dobre słowo.
Tak, tutaj należy się odwołać do przypowieści o miłosiernym Samarytaninie, dlatego że ta przypowieść jakby wyznacza też kierunki tego wyróżnienia Nagrody Lubuski Samarytanin, która jest nagrodą biskupa ZIELONOGÓRSKO-GORZOWSKIEGO.
I faktycznie, kiedy realizujemy czy patrzymy na tą przypowieść, możemy zobaczyć piękne wyznaczniki, które towarzyszą, myślę, że lubuskim medykom, dlatego że obok tego, co czynią na co dzień, choćby tutaj w tej przestrzeni szpitalnej, wiele razy mogę zobaczyć ich zatrzymanie, ich dobroć, ich czułość, ich zainteresowanie, troskę, wysłuchanie. Więc wszystko to dzieje się, myślę, że w każdej placówce, bo w każdej placówce są tacy lubuscy Samarytanie, którzy przychodzą nie tylko tutaj do pracy, żeby zrealizować 7 czy 12 godzin, ale żeby faktycznie oddać siebie i zobaczyć w swojej posłudze i misję, i powołanie. Stąd właśnie też taka nagroda, żebyśmy pokazali opinii publicznej piękne osoby o przepięknych sercach, oddanych bliźnim, po to, żeby one też były takim wskazaniem może dla innych, a przede wszystkim młodszych medyków, że nie tylko cała technologia jest ważna, nie tylko ważna jest wiedza medyczna, ale najważniejsze jest to, żeby rodziło się spotkanie z osobą chorą.
Takich Samarytan jest coraz mniej, trzeba ich ze świecą szukać.
Coroczne nasze prace kapituły pokazują, że ich jest bardzo dużo i każdego roku, kiedy dochodzi już do wyboru poprzez tryb głosowania, widzimy, jak trudno jest wskazać te 6 osób. To bardzo cieszy. Ja zawsze powtarzam, że kiedy zbliża się dzień kapituły, to jest taki dzień radosny, właśnie ze względu na to, że patrzymy na piękne postacie, piękną charakterystykę medyków lubuskich i ziemi głogowskiej i myślę, że możemy się zachwycać, jak dobrze być w przestrzeniach właśnie tych medycznych wśród takich osób o tak dobrych sercach.
Nagroda Lubuski Samarytanin wręczana jest we wspomnienie świętego Łukasza, który jest patronem służby zdrowia, lekarzy, pielęgniarek, ale też wolontariuszy, których warto dostrzec przy tej okazji.
Oczywiście, że tak. To jest, myślę, że wielkie zadanie dla duszpasterstwa chorych, żeby organizować w przestrzeniach szpitalnych właśnie wolontariuszy, z którymi moglibyśmy też naprawdę tworzyć piękne zespoły duszpasterskie.
Rozmawiając przede wszystkim z dyrektorami hospicjów, oni stwierdzają wyraźnie, że to, kim są wolontariusze, najbardziej pokazał czas pandemii, kiedy oni nie mogli wejść w przestrzenie właśnie tam, gdzie na co dzień posługiwali. I wtedy można było zobaczyć, jak wielką rolę i wielkie zadanie oni czynią, bo nagle zabrakło tych, którzy wykonywali tą fundamentalną pracę, jaką jest obecność. W takich przestrzeniach jak hospicja nie ma nic ważniejszego jak bycie, jak rozmowa, jak zatrzymanie za rękę. Wiemy, że też ten personel medyczny jest w tych przestrzeniach, placówkach bardzo ograniczony. Więc tutaj jest wielkie wyzwanie i myślę, że też apel do tego, żeby zapraszać w przestrzeń szpitalną i hospicjów osoby, które chciałyby poświęcić trochę swojego czasu dla dobra bliźnich. Pamiętam, będąc w Granadzie na szkoleniu kapelanów, mogłem podziwiać, jak tam niesamowicie mocno był rozwinięty wolontariat. I ciekawe było to, że tam, żeby dostać się do wolontariatu, trzeba było przejść i szkolenia, i pewne etapy. I to poszczególne placówki wybierały, kogo zaprosić do siebie, do pracy wolontariackiej. U nas nie jest to jeszcze tak rozwinięte i myślę, że długo nie będzie, ale myślę, że trzeba uczynić ogromne starania, żeby doceniać właśnie wolontariuszy, żeby pokazywać, jak niezwykle ważną rolę czynią. I myślę, że to jest też przede wszystkim jakieś wyzwanie na przyszłość dla duszpasterstwa chorych, żeby organizować właśnie zespołowe opieki duszpasterskie. Jesteśmy po szkoleniu kapelanów i kiedy jednym z wykładowców był ksiądz profesor Andrzej Muszala, on tam pokazywał nam między innymi, jak uczynić i jakie kroki należy wykonać, żeby takie zespoły się zawiązały przy danym kapelanie, pokazując też naprawdę wielką pomoc właśnie w tym, co jest najistotniejsze, przede wszystkim w rozmowie. Myślę, że z tego miejsca niesamowicie chciałbym podziękować wszystkim wolontariuszom naszej diecezji, którzy na co dzień są przede wszystkim w hospicjach, za to, co codziennie czynią dla chorych.
Czyli takim Samarytaninem może być każdy z nas i często chyba nie trzeba zbyt wiele.
Oczywiście, że tak. Kiedy nawet czytamy przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, to możemy odkrywać, że każdy z nas jest zaproszony do takiej postawy. To, co trzeba mieć na pewno w sobie, a może to, co przede wszystkim trzeba odkryć, bo przecież każdy to w sobie ma, to wrażliwość na drugiego.
To chęć zatrzymania się i nie przejścia obok problemu. No i to, co najważniejsze, starać się pomóc. Ale potrzeba nam ogromnej wrażliwości jeden na drugiego, byśmy mogli realizować właśnie to, co ukazuje nam przypowieść o miłosiernym Samarytaninie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.